Witam serdecznie, moi drodzy. Krótka informacja, krótki komunikat, ponieważ sami wiecie, jaka jest obecnie sytuacja w kraju i na świecie. Także ja na chwileczkę też przystopuję z tymi filmikami, a to z prostej przyczyny, ponieważ u mnie w mieście jeden, jedyny punkt Lotto jest po prostu zamknięty do odwołania. Także na razie filmów nie będzie. Będą może jakieś inne materiały, dlatego zapraszam do oglądania. Zobaczymy. Ja wiem, że kolejna premiera już niedługo. Jeżeli uda mi się gdzieś nabyć te zdrapki w innym mieście, gdzieś w pobliżu, to na pewno coś z tego będzie. A jeżeli nie, to trudno, przesuniemy to po prostu na inny termin, moi drodzy. Trzymajcie się zdrowo, nie dajcie się i dbajcie o siebie, nie wychodźcie z domu, jeśli nie musicie. A ja postaram się coś wymyśleć. Może ten punkt długo nie będzie zamknięty, może to wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Jeszcze się wszystko okaże. Bądźmy dobrej myśli, moi drodzy. No jest jak jest, nic nie poradzimy. Pozdrawiam serdecznie, bądźcie ze mną, bądźcie cały czas na kanale. Ja jeszcze nie kończę swojej tej kariery, także bądźcie cierpliwi, na pewno będą filmy. Pozdrawiam, miłego dnia. Trzymajcie się, cześć moi drodzy.